Być może decydujący bieg, dobrze Kowalski, dobrze Janowski, wychodzą na 5-1. Frik się rozpędza, jadąc szerzej, przelatuje obok Kowalskiego i za chwilę spróbuje jeszcze złapać Magica. Kowalski odbija drugą pozycję, Frik do krawężnika, do krawężnika, do krawężnika i szuka długiej prostej, szybciutko założył się Bartłomiej Kowalski, czuł, że tak trzeba zrobić. Mądrze Bartłomiej pojechał, zerknął teraz na niego Maciej Janowski. To jest to, o czym mówił Marcin, jak Magic czuje pewność, to on może pomagać i on teraz Bartłomiejowi pomaga. Wypuścił go do przodu i będzie z całą pewnością jechał obok, a nie przed nim. Tak teraz jedzie Maciej Janowski, który czuje, że jego motocykl z nim współpracuje. Już nawet niespecjalnie Bartłomiej pomocy wymaga, bo przewaga Sparty nad Grudziądzem wyraźna. Będzie zwycięstwo w tym biegu, będzie zwycięstwo w tym niełatwym meczu. Trzeci jedzie Frik po piątą dzisiaj jedynkę. Niezwykle stabilny, niezwykle stabilny. Jak jest? Nie najlepiej, ale stabilnie. 5-1 dla Sparty. Wrocławianie przed ostatnim biegiem prowadzą 48-36.
W czerwonym piękna obsada, niech tu się zadzieje, niech tu będą cuda na dystansie, łokciowanie Lamberta z Holderem i to Apator na dwóch pierwszych pozycjach. Bartosz Zmarzlik w tym momencie na czwartej lokacie już tam próbuje przemknąć po szerokiej koło Jacka Holdera i teraz pytanie, jak się dogadają, jak się ustawią goście w tym biegu, bo oto wysforował się na pierwszą pozycję w tym momencie Emil Sajfutdinow, Robert Lambert na drugiej, zdany na siebie w tym momencie, no a na trzeciej trochę bezradny jak na razie w tym wyścigu Bartosz Zmarzlik, bo nic, ale to nic nie odrabia względem zawodników gości. Może być jakaś nadzieja, może być jakieś otarcie łez dla kibiców Apatora Toruń takim zwycięstwem 5-1 na parze Jack Holder, Bartosz Zmarzlik. Bartosz Zmarzlik, który miał świetną, najlepszą średnią przed tym spotkaniem w PGE Ekstralidze. Sporo dzisiaj traci, po raz kolejny przegra z Lambertem, po raz kolejny przegra z Emilem Sajfutdinowem. To jest taki mecz, który nie obfitował w mijanki, ale nieoczywiste rozstrzygnięcia, jak najbardziej tak. Apator 5-1. Emil z trójką, Lambert znowu bez trójki, ale dwa z bonusem.
Znaczenie dla losów tej rywalizacji. Wystartowali Zengota świetnie z czwartego i czy zamknie Pawlickiego? On w żółtym kasku, Ratajczak w czerwonym przed Jensenem, jak na razie na remis, bo Pawlicki poradził sobie z dwójką zawodników Unii Leszno, ale co robi Duńczyk, co robi Rasmus Jensen, będzie walczył, a Jeszcze, a przepraszam, Ratajczak próbuje się napędzać i czy wyprzedzi Pawlickiego? Ależ znów jest ciekawie, nie ma mijanek, ale wszystko w jednym żużlowym kotle. Pawlicki minimalnie na pierwszej pozycji, Rasmus Jensen za wszystko też się włącza, wszyscy w kontakcie, ależ lubimy takie zawody. Kto będzie pierwszy, kto będzie na tych punktowanych pozycjach? Jak na razie Pawlicki, ale on musi czuć oddech na plecach rywali z Leszna. Jeszcze jedno okrążenie, Leszczynianie ambitnie gonią. Ratajczak jak stary wyga, już ma Pawlickiego, już go kąsa, już wyjdzie na pierwszą pozycję. Pawlicki czy Ratajczak, ależ wyścig i kto będzie pierwszy? Jednak chyba ten młokos z Leszna. Co tu się dzieje? Unia Leszno, jednak 4-2, ależ historia! Mają swojego bohatera Leszczynianie. Damian Ratajczak, 19-letni młokos, żółtodziób wydawało się. Leszno Zielona Góra, jedziemy, kto najlepszy, Hampel nie najgorzej, ależ tutaj historia, bo najlepszy Lebiediew, Kołodziej ostatni, Lebiediew na prowadzeniu, Kołodziej został na starcie i teraz będą tego Łotysza Zielonogórzanie kąsać, ale kąsać będzie także Janusz Kołodziej. Lebiediew poszedł po szerokiej, kto na pierwsze pozycję? Chyba Pawlicki, on to robi, albo dokładnie Jarosław Hampel, Hampel pierwszy, Lebiediew jest na drugiej pozycji, czy odbije Hampelowi pierwszą pozycję? Pawlicki czy Kołodziej? Ostatnie metry, zamyka Kołodziej bramę Pawlickiemu. Unia Falubaz, panowie, jesteście wielcy! 45, 45, ósmy remis w historii kapitalnych meczów między Lesznem a Zieloną Górą.
Taśma też już jest w górze, poszli w górę, pojechał Anders Thomsen i na goście na dwóch pierwszych pozycjach. Aktualna już nie jest ta informacja, Thomsen drugi i Thomsen rzuca się w szalony pościg za Madsenem, spada na trzeci i ostatni Mikkelsen. Thomsen, Madsen! I jazda w drugą, zawrócili Thomsen z przodu. Jak on to zrobił, jak on to przeciągnął, po raz kolejny atakując w sposób bajeczny. Leon Madsen za nim, Mikkel Michelsen za nim, ciągnie tutaj wszystko, co może dla Stali Anders Thomsen, a przecież był w ogromnych tarapatach na 30. metrze tego wyścigu. Poradził sobie z Mikkelem, poradził sobie z Madsenem, który właściwie punktów nie tracił w ostatnich wyścigach tego meczu. Piękna, wspaniała postawa Andersa Thomsena, arcyważne punkty w tym spotkaniu. No i jeszcze stempelek na koniec po świetnej akcji. Anders Thomsen wygrywa, Leon Madsen 2, Mikkel Michelsen po jakichś problemach dopiero teraz mija linię mety.